Żyjemy w pewnej specyficznej epoce, tak, w e, historii. E, amerykańska administracja określa to jako erę rywalizacji wielkich mocarstw, gdzie no, można to, sytuację w, w polityce międzynarodowej można porównać trochę do czasów zimnej wojny, rywalizacji amerykańsko-radzieckiej. No, ta rywalizacja między Chinami a Stanami Zjednoczonymi w tym momencie no, jeszcze nie ma charakteru no, kon- jakiejś konfrontacji militarnej, natomiast Chiny ze Stanami Zjednoczonymi rywalizują na, na bardzo różnych polach. W wymiarze infrastrukturalnym, w wymiarze tech- nowych technologii, ale też na przykład w organizacjach międzynarodowych. I Chiny umacniają swoje wpływy no, wraz z rosnącą chińską gospodarką. No, Chińczycy też umacniają swoją pozycję w polityce międzynarodowej, przede wszystkim w organizacjach międzynarodowych, między innymi w systemie organizacji, w systemie Narodów Zjednoczonych. No, słynny był przykład na przykład Międzynarodowej Organizacji Zdrowia, to wyszło na tle, na tle pandemii, pandemii COVID, gdzie administracja amerykańska Donalda Trumpa wyszła z, ze Światowej Organizacji Zdrowia, oskarżając organizację o to, że realizuje ona gdzieś tam ukrytą agendę chińską i jest zdominowana przez Chińczyków. Jeśli chodzi o no, gdzieś tam no, kluczowe kwestie, kwestie dla Chin i ich taką długofalową strategię, no to Chińczycy stawiają sobie no, dwa tysiące czterdziesty dziewiąty rok, stulecie utworzenia Chińskiej Republiki Ludowej, jako pewnego rodzaju no, taki cel strategiczny, który no, ma się przejawiać tym, no, w ocenie gdzieś tam amerykańskiej administracji, że Chiny chcą być numerem jeden na świecie, tak? No, zastąpić trochę Stany Zjednoczone w, w roli, w roli przywódcy w światowym ładzie. No i natomiast, żeby ten cel osiągnąć, no to Chińczycy no, tutaj stoją na, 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 na przeszkodzie no, pewne wyzwania, tak? Więc jednym z tych, z tych wyzwań jest, jest, są kwestie gospodarcze. No, Chińczycy muszą gdzieś tam no, zapewne chcą wrócić do tego długofalowego wzrostu gospodarczego, bardzo intensywnego, który towarzyszył rozwojowi chińskiej gospodarce gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych, w latach dwutysięcznych. Więc no, też uzyskanie przewagi technologicznej. No, Chiny jeszcze mają ciągle w obszarze technologii no, długi dystans do nadrobienia wobec Zachodu. No i trzecim znaczącym problemem jest, są kwestie, są kwestie demograficzne. No, chińska demografia, demografia słabnie.
Chińczy-, chińskie społeczeństwo się starzeje, e, populacja się kurczy. Dla Chin rzeczywiście ta kwestia demografii jest kluczowa, jedną z kluczowych rzeczy, jeśli chodzi o, o tą długofalową strategię budowy swojej dominującej pozycji na świecie. No i te trendy, trendy demograficzne w przypadku Chin są negatywne, więc no, Chińczycy siłą rzeczy no, próbują poprzez gdzieś tam różnego rodzaju organizacje międzynarodowe, działania, inicjatywy, no, wpływać na, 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 na pewne, na pewne trendy demograficzne i to też gdzieś tam było sygnalizowane w tym raporcie opublikowanym przez nas.